Cześć wszystkim, z tej strony Piter i witam was w piętnastym już odcinku z serii Pokemon Fire Red Randomizer Nuzlocke. Mam tutaj, prawda, resztki herbatki, pozwolicie, że dopiję. Pfu, kurna, jakiś proszek po herbacie mi się został i się do ust, prawda, dostał. Ehm, tak, w dzisiejszym odcinku udamy się wreszcie... Dobra, musiałem przestawić mikrofonik, jakieś tutaj coś leży, sprzątnąć, dobra. Dzisiaj udamy się do Victory Road. Drużyna wygląda następująco. Troszeczkę się pozmieniało. Blacha, Torrent, Lampion, Pani Kruger, oczywiście cztery nasze najlepsze Pokemony. Ale ponadto złapani ostatnio Owca i Hagrid. Owca to Ampharos. Byłem podczas mm, przerwy między nagraniami. Byłem w, na trzech wyspach, w tym również u Moltresa, który był bodajże Poliwratem. Nie, Poliwhirlem. Tfu, byłem też u Articuno i on był Poliwhirlem. No mniejsza o to, w każdym razie spotkałem dwa Pokemony, nie pamiętam drugiego, ale nic nie złapałem. Znalazłem Exprzeira na drugiej wyspie, więc bardzo fajnie. No i Hagrid to nasz robaczek, jednakże nie ma żadnych robaczych ataków. No trochę bezużytecznie, ale jest, za to dobrze się spełnia jako Pokemon walczący. Owca ma takie ruchy, nic specjalnego. O, Hagrid będzie miał zaraz czterdziesty ósmy level, fajnie. Ta wysoka statystyka ataku jest fenomenalna. Porównując do... No, Blacha to, to w ogóle, no ale... sto dwadzieścia cztery, ten ma sto czterdzieści pięć. No praktycznie jest to jeden z naszych lepszych Pokemonów. Owca troszeczkę słaby, no ale dobra. Pieprzyć to. Wchodzimy do Victory Road, w której już raz byliśmy. Wyskoczył nam tam Marowak jako pierwszy. Czy chcielibyśmy użyć Strength? Oczywiście, żebyśmy chcieli. Utorrent oczywiście, za przeproszeniem, posuwa kamienie. Przyspieszę to, bo to jest tak monotonne. Ło! Alakazam! Czyli nasz zmarły, prawda, ten no. Um, no tak. <laughs> Zmarły mm, Dumbledore. Właśnie, co do zmarłych Pokemonów. Nie spodobało mi się, że komentujecie y, typu y, oj, Torch, zginąłeś i tak dalej. Spoiler, sorry. Y, no, po prostu komentujecie, kto zginął. Po co komentować? Ludzie, y, nie piszcie takich rzeczy w komentarzach, bo to jest coś okropnego. Się później czytać w ogóle nie chce. Jak dużo debili, bo debili, sorry, ale debili. Jak dużo debili pisze takie rzeczy, robiąc spoiler innym. Ty obejrzałeś, spoko, ale daj obejrzeć kurna innym, tak? To raz. Drugie co, apel do tych, którzy jeszcze nie obejrzeli, a chcą czytać. W takiej sytuacji... No, dobra. W takiej sytuacji lepiej po prostu nie czytajcie. Nie czytajcie komentarzy nigdy przed obejrzeniem filmu. Ja was o to proszę. Alakazam ponownie. Nie chcę z nim walczyć, więc spieprzajmy stąd.
Yy, Pokemony są dosyć nieźle wytrenowane. Mógłbym z takimi już iść na ligę, ale nie sądzę, bym przetrwał za długo. Dlatego będę sobie jeszcze oczywiście dotrenowywał Kingdra. Na Kingdrze nie mam nic. Ale mam Lampiona, który się oprze wodnym atakom. I może zrypać ze Sparka, który działa o normal... O, golem się ma, surf. Kingdra, dokończymy dzieło naszym Sparkiem. Kurde, jaki silny Pokemon. Magmar. E, oczywiście bym użył surfa, ale nie chcę ciągle używać jednego Pokemona. Mm, no, ale ciul, jestem do tego zmuszony. E, Vulpix to samo. Clefable. Hagrid. Wchodzisz i... Szmata. E, gdzie jest ten nasz Pokeflet? Dobra, obudzony. Użyjmy Submission, chociaż nie, bo to ma recoila, czyli zadaje nam drobne obrażenia. Wolę uważać. Jak nie muszę, to nie używam tego ruchu. Roselia, nie walczymy z tobą. I teraz pytanie. Tu są dwa przedmioty. Który z nich wziąć? Górny czy lewy? Zawsze biorę górny, może tym razem weźmy lewy. To będzie Sea Incense, czyli wzmocnienie wodnych ciosów. Nic specjalnego, no ale mogło być gorzej. O, Aggron, Aggron się ma. Hagrid jest idealną kontrolą na Aggrona, aczkolwiek ten takedown jest krytem! Super! Brick Break wykończy Aggrona bez problemu. Owca ma już czterdziesty dziewiąty level, bardzo fajnie. Marowak, na Marowak... Spieprzajmy. Lampion jest trochę w, w opłakanym stanie, a jest to jeden z naszych najlepszych Pokemonów, więc lepiej się pilnować. Hagrid, wysłany na Persiana, oczywiście Persian nie miał szans. Snorlax. Biorąc pod uwagę, że gościu mnie tragicznie obrazi-, yy, obraził. Pfu, kurna. Obniżył defensywę, wysłałbym blachę, ale wolę panią Kruger, bo pani Kruger jest kontrą na wszystko. Yy, Sprawdźmy, czy naprawdę wystarczy? Ten Body Slam mógłby być zabójczy dla Pinsira. Wiem, co mówię. Na luzie ponad połowę. No to git. Kakuna? Kakuna. Już myślałem, że Kabuto, ale nie, Kakuna. Skiri. Na Skiri pójdzie owca. Dobrze. I znowuż Kakuna. No, przeżył jakimś cudem. Dobra. Dwa Thundershocki załatwiły sprawę. Mam nadzieję, że niedługo nauczę się już Thunderbolta, bo... No, z całym szacunkiem, Pokemon prawie pięćdziesiąty level, no i z Thundershockiem popylać, no to trochę tak wstyd. Co najmniej wstyd. Dobra, mm, ruszamy dalej. Mamy tutaj, prawda, jakiegoś przeciwnika. Yy, no znowu lamp. Nie, dobra, idzie blacha tym razem. Headbutt? Może Mud Slap? O, Mud Slap jest ok. Skarmory. No to idzie owca oczywiście jako nasza kontra na Pokemony latające. Spikes. Kolce. <laughs> Nic mi z tym nie zrobisz. Użyję Thunder Puncha i cię zabiję po prostu. Ursaring. Pani Kruger wchodzi, bo, bo Ursaring potrafi być niebezpieczny. Steel Wing wykończył go. Owca ma pięćdziesiąty już level. Zabierzmy jej tego Exp Share'a, który dodaje jej trochę expa. Dajmy go oczywiście naszemu przyjacielowi Hagridowi. Czy Lampion ma... On ma magnet. Ja bym mu dał, wiecie co? Leftovers, który właśnie trzyma nasza pani Kruger. Dlaczego? Ponieważ Leftovers trochę go wyleczy. A jako że ja jestem debilem i nie kupiłem żadnych lekarstw, no to sorry. Dobra, Ampharos.
Blacha. Thunder Wave oczywiście. Dobra, dobra, bo to jest już troszeczkę niebezpieczne. Dobra, zaryzykowałem i żałuję. Spieprzajmy, <laughs> uTorrent. Jezu, prawiem stracił blachę. Poważnie. O, jeszcze jestem sparaliżowany. Nie, to jest zabójcze, ale dobra, Strength. Mirror Move, o, dzięki Bogu, stary, że nie użyłeś żadnego Drill Picka, bo byśmy... Hmm. W takiej sytuacji... Owca! Oczywiście. No, Drill Peck, no, wtedy mogłeś użyć i byś, byś mi zrypał Pokemona. E, Pokemony są w opłakanym stanie, poważnie. Ja nie wiem, jak ja to wszystko przeżyję. Może Revenge? Dziękuję. Um, tak. Venonat, siema. Oczywiście znowu nie odczytałem. T M zero siedem, co to takiego? E, T M zero siedem Sandstorm, gówno. Um, tak się zastanawiam. Może będzie tu jakiś fajny ruch robaczy? Absorb? Komu by to? Nie. E, Shockwave? Nie. Guillotine. <laughs> Nie, nie dam nikomu. Hydropump nie chcę. Tail Glow. Tail Glow by się przydał. Ale nie chcę tego używać. E, Feint Attack, Shadow Ball. O, Megahorn, Megahorn, właśnie. Kurna. Shadow Ball? Nie. A może Bubble Beam? Nie, oczywiście, że nie. Wiecie co? W sumie dałbym komuś Earthquake'a w końcu. I byłby to Hagrid. Hagrid jako Pokémon, który będzie znał ziemny cios. To mu się przyda znacznie bardziej niż ten zrypany Submission, który e, no mnie atakuje jednak, a Brick Break jest silniejszy w mojej wersji. Dobra, dajmy mu Earthquake'a, niech się stary cieszy. Przyda się jak zawsze. Znaczy, jak zawsze. Ogólnie się przyda. Nie, nie, dobrze, jak zawsze, bo <laughs> Earthquake to jest jednak taki, no... No, numer się ma. Po prostu najlepszy atak w grze. Nie ma lepszego ataku niż Earthquake. Fajnie tak wszystko zapierni... Um, <laughs> tak? Dobra, uciekliśmy. Kangaskhan. Damy radę? Pewnie, że damy radę. Dawaj, stary, Hagrid. Jesteś mega silny. Dasz sobie radę, nie? Dawaj, stary, dawaj, dawaj, dawaj. <gasps> Nie, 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 nie zabijesz, nie zabijesz, nie zabijesz, nie zabijesz, nie, nie, nie. Dzięki Bogu, stary. Już się przestraszy. Cloyster. Mm, owca. Oczywiście, że owca. Aurora Beam. Gdybym był mega Ampharosem, byłoby to zabójcze. Ale nie, nie jestem mega Ampharos. O, Cacturne. Przydałby się teraz robaczy cios, którego oczywiście notabene nie mam. Um, oczywiście pani Kruger, no bo któż by inny. Hagrid może znać Swords Dance! Jestem mega szczęśliwy. Wymieniamy za Hardena, oczywiście, że tak. E, T M szesnaście Conversion. Pytanie, czy ja mam w Berry Pouch jakieś berries, które leczą? Oran i Citrus, no naprawdę, dziesięć i trzydzieści H P. Nie, nie u, y, give, tylko use. Use na...
Lampiona. Ciul, że on ma ten, to lekarstwo swoje, ale wolę sobie wyleczyć Pokemona. E, czy jest cokolwiek na paraliż? Nie ma. Ale mam za to tutaj Paralyze Heal e, dla uTorrenta i blachy. Czy mam jakikolwiek lek? Ehm, oczywiście, że nie mam. Trochę rzeczy posprzedawałem, no ale oczywiście nie kupiłem nic. Yanma. E, boję się trochę Yanmy. Zmieńmy na Lampiona. Hipnozis, super. E, czy teraz grając na flecie wybudzę mojego Pokemona? Wybudziłem. Fajnie. Nigdy w życiu nie zagrałem na flecie, podczas gdy mój Pokemon spał i było, było to poza walką, więc <laughs> fajnie odkryć nową rzecz. Ursaring, Brick Break. Jezu Chryste, on przeżył. Nie wiem, czego użył, ale dobrze, że nie użył. Ryzykujemy, walczymy z tym kolesiem. Masquerain, spieprzajmy stąd od razu. Owca. Eee, sparaliżował mnie szmaciak. Gust, ty mi nic nie zrobisz. No, o ile trafię oczywiście, ale trafiłem. Ninetales. Lampion, dobrze, że cię wyleczyłem, kolego. Surf. Fluffy. Mm, Surf. Seal. Spark. Dzięki Bogu, że ja mam Lampiona, Boże jedyny. No i Ekans oczywiście Surf. Dziękuję. Cóż my tu mamy? Energy Powder, czyli to jest... Czy to nie jest czasem do leczenia? Do leczenia, dzięki Bogu, jejąciu. Dobra, blacha czy Hagrid? <laughs> Na blasze to za dużo nie zrobi tam. Hagrid by się przydał, ale nie. Blacha. Blachy nie mogę, nie mogę zaryzykować, że stracę blachę, po prostu. Um, Roselia. Zaraz, zaraz, tu jest przedmiot. Blizzard to był. Chyba Blizzard. Ale ciuli, tak go nie użyję. Wiem dobrze teraz, że Pinsirem nie mogę atakować Ursaringów, bo one kurne przeżyją. A wolę, żeby nie przeżywały, tak? Dlatego <laughs> zostawię je w spokoju, będę im spieprzał, a Ursaring to jest przekoks i może stanowić zagrożenie, podobnie zresztą jak Wurmple, którego właśnie uniknęliśmy jakimś cudem. No tak, Wurmple może być zagrożeniem. Robak na robaka. Prawda, jak tamten użyje jakiegoś Flamethrower. O, dobra, dobra. Dajcie mi przetestować Earthquake'a, proszę, proszę. Earthquake, Earthquake, najpiękniejszy cios w całej grze i to jest dosłownie w każdej generacji. No najlepszy, najlepszy, mój ulubiony. Nie no, może ulubiony nie, ale jest świetny. Swampert. Dobra, wolę nie ryzykować. Idzie uTorrent oczywiście. O, Muddy Water. Co, co to zrobi? Cokolwiek? Hmm, zrobił stanowczo dużo. Regice! O, chwalcie Boga, że mam blachę, która na sto procent przeżyje jego eksplozję, którą na sto procent on zaraz użyje. O, amnezja. Dziwne. Iron Tail.
Wow, wystarczyło, żeby go wykończyć. Co to jest? Golem. A, golem to tam. <laughs> Dobra, teraz idzie Xatu. Użyłbym owcy, ale nie ryzykuję, że, że ten Pokemon mnie zabije, zanim ja się tam wzmocnię, czy, czy co. Tfu, ruszę po prostu. Teraz idzie Dragonair. Dragonair nie jest problemem, użyjemy Flya jednego, prawda? Zabijemy go, dziękuję. Dobra, idziemy dalej. Co tu? Znowu Wurmple, uwaga, uwaga, bo, bo jeszcze mi... Zaraz, czy mamy coś... Hagrida bym w sumie trochę wycofał, ale nie, dobra, olać to. Yy, idziemy, idziemy, idziemy i ten gościu ma co? Ma pierwszego? Beedrill. Oczywiście, że zmieniamy Pokemona. O, bardzo dobrze, że zmieniłem, gdybym za... Ty szmaciaku, już mnie kurna zatruł, ty pało jedna. Dobra, mm, Fly... Latias! Nienawidzę tej suki. Nienawidzę, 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 nienawidzę. E, zostaje pani Kruger, bo... Kurna. Psychikiem tyle zdziałać? Stary, dobra. Jest! Jest, dzięki Bogu. Ej, dobra, ale teraz mamy zagrożoną panią Kruger. Nawet pani Kruger. Wiecie co? Obawiam się, że będę musiał skorzystać z Escape Rope'a. Bardzo tego nie lubię robić. Jeśli gościu ma Fairy Cutter, może mnie zabić. Zapomniałem o tym. Crush Claw. Nie rób kryta, nie rób kryta, nie rób kryta. Jest, dobra. E, bo jest naprawdę niebezpiecznie. Użyję sobie i tak jeszcze tego. Bo miałem gdzieś tu kurna antidotum właśnie. E, w sumie proteiny do wzmocnienia ataku. Wzmocnijmy atak Hagridowi, a co tam? <laughs> Wzmocnienie ataku tego nigdy za wiele. Mm, naprawdę opłakany stan. Lampion się trzyma najlepiej. Pani Kruger, kurna. Walka z, z każdym kolejnym trenerem to wielkie ryzyko. Więc użyjemy sobie Escape Rope'a. Niestety musimy się wycofać. Nie zdołaliśmy podołać temu trudnemu zadaniu. Um, wiecie, odleciałbym sobie tutaj najpierw do sklepu. Koniecznie do sklepu, tutaj mają dobre rzeczy, Hyper Potiony. E, za trzydzieści ich, full heal. Nie, no nie dziewięćdziesiąt dziewięć, no dwadzieścia myślę, że wystarczy. Escape Rope cztery to wystarczy. Max Repel. A pięć, albo co. Dobra. Mm, w sumie nie muszę tutaj się leczyć, bo ja polecę i tak do Viridian City i się wyleczę. Dobra. Myślę, że zrobię tutaj drobne cięcie i po prostu dobiegnę tam, gdzie byliśmy, więc widzimy się za chwilę. Dobra, dobra, jestem z powrotem w tym samym miejscu. Ponadto, ludzie, chciałbym powiedzieć, że owca ma nowy atak. Owca ma nowy atak, bo pamiętacie, jak wtedy były dwa pokebole koło siebie? Mówiłem, że wezmę ten jeden, to coś tam było. A drugi to był atak Volt Tackle, więc mu dałem. Czemu nie? Jej, przepraszam, to jest ona. Dobra, w każdym razie teraz walczymy z jakąś dziewczyną, która ma Metanga. Metang, fajny koleś. Mud Slap.
Chcę, że go nie wykańcza, a wykańcza mnie za to. Golem. Golem, no to idzie oczywiście Torrent, który jednym cudem go załatwi. Flareon. Flareon jest zagrożeniem. Ale nie dla Hagrida, który ma Earthquake'a i go zarypie jednym ciosem. Dobrze, Paras. Um, Paras, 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 drogi przyjacielu, może na ciebie pani Kruger pójdzie, chociaż jest możliwość, że zostanie sparaliżowana, ale nie, nie została sparaliżowana. Wchodzi Drowzee. Swagger. Ech, Swagger, ty gnoju. Nie, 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 dobra, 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 jest już zbyt niebezpiecznie. Wchodzi Lampion. No i mamy w dupie wszystko. Dobra. Mm, lecimy dalej oczywiście, czemuż by nie. I spychamy ten kamiorek. Częściej się masz. Headbutt jednym headbuttem, bardzo fajnie. Dobra, teraz ten kamiorek doniesiemy na lewo, prawda? I się otwiera tutaj drobne przejście. No, puść mnie, stary, no sparaliżuj mnie, tak? Jeszcze, jeszcze. Pfu. Dobra. Ostatnia walka. Larvitar i Kabuto. Żaden problem, drodzy państwo. Sprawdźmy tego Volt Tackla. Na pewno będę miał recoila od tego, ale... Epicka animacja! Nigdy w życiu, nigdy w życiu nie widziałem tego ataku. Nie w Fire Redach. Wiem, że Pikachu się go może nauczyć, ale no nigdy w Fire Redach... Noż ty kurna gnoju. No tobie już nic tutaj nie zrobię, prawda? No ale chociaż, nie wiem, light screen? No zaatakuj go, no dobrze. Głupi szmaciak. Dobra, ten jegomość daje nam double edge, znaczy daje, uczy, no ale nie, nie będziemy się tego uczyć. No i generalnie przeżyliśmy jakoś tę jakże trudne, te jakże trudne chwile i jesteśmy w Indigo Plateau, czyli jakkolwiek to się kurna czyta. Jesteśmy w lidze Pokémon, drodzy yy, widzowie, yy, panie i panowie, yy, będzie już tutaj w następnym odcinku wielki pojedynek z, ze wszystkimi, prawda? Wykupimy sobie trochę Full Restory na zapas, Max Potion, co prawda niby nie potrzebuję, ale zawsze coś. Full Heal, dla bezpieczeństwa, Max Repel niepotrzebne. Teraz tak, ja bym coś sprzedał temu typowi, po kolei. Metal Coat, stalowy atak mamy, więc się przyda. Awakening do wybudzania Pokemona śpiącego. Mamy Pokeflet, więc to jest niepotrzebne. Elixir przyda się jak najbardziej. Moonstone nie mogę sprzedać. Magnet. Niech zostanie tam. E, chociaż w sumie... A, pieprzyć magnety. Black Belt przyda się dla naszego Pinsira. Repel nie chce tego. Max Ether zostaje, Super Repel zostaje. E, Miracle Seed. Nie mamy roślinnych... A, mamy u tego, u, u Torrenta, ale olać to. Antidot, oj, antidotum koniecznie zostaje. Scope Lens mo-, wzmacnia możliwość trafienia krytem.
To musi zostać. Ether zostaje, Shadow Mail gówno, X-Speed gówno, Never Melt Ice nie potrzebujemy, bo nie mamy lodowych Pokemonów. E, Flinch, nie chcę tego. Poison Barb, wzmacnia trujące ruchy, nie mamy <laughs> trujących. To wzmacnia porządnie wodne ruchy, więc to zostaje. No i to tyle. E, teraz tak, jak tu się sytuacja przedstawia? Ty masz leftovers, tobie to zabierzemy i tobie damy koniecznie to wzmocnienie wodnych ruchów. To porządne wzmocnienie. Owca, tobie się przyda... Przed chwilą to sprzedałem. Tak, e, Exp Share, oczywiście tobie zabierzemy. Damy go Blasze, czemu nie? Exp Share, bo, bo zawsze warto mieć. I Hagrid dostaje ten Black Belt do trzymania. Pani Kruger, nasza pani ulubienica, dostaje Metal Coat dla wzmocnienia stalowego ruchu. E, uTorrent, tobie by się przydał, przyjacielu, jakiś... Hmm, ach, roślinne też sprzedałem. Ale, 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 ale mamy te odkrytów. Scope Lens tobie damy i oczywiście owcy też damy ten Scope Lens. Bo jako że posiada najsilniejszy z naszych ataków Volt Tackle, to czemuż by nie? I z taką oto drużyną, drodzy Państwo, wchodzimy do ligi już w następnym odcinku, w ostatnim odcinku. Liga będzie przerypana, bo wszyscy mają po sześć Pokemonów. Chyba że... Chyba że trafią się Wurmple, Magikarpie... E, przepraszam, Wurmple nie. Wurmple to są e, koksy, które stanowią zagrożenie. E, tak czy inaczej, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. E, powtórzę to, co mówiłem wcześniej, czyli nie spoilerujcie innym, kurczę, że ktoś zginął, czy ktoś żyje, czy coś, czy złapany, czy fajnie, że mam ten atak. Dupa tam, nie, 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 nie piszcie. Możecie napisać co najwyżej, że fajny lub do dupy odcinek, ale no, no takich rzeczy nie piszcie. Dziękuję bardzo. Mm, także tak. Zapraszam też na fanpage'a i na Ask, do których linki są w opisie. Mm, rozpowszechniajcie, lajkujcie, komentujcie, subujcie, spamujcie. Nie, mi nie spamujcie, spamujcie innym, że jestem zarypisty, nawet jeśli nie jestem. Um, bo zawsze to reklama jest reklamą. Dosyć tego pierniczenia. Dzięki jeszcze raz za uwagę. Na razie i cześć.